Łukasz Ekiert z Antyfaktów odpowiada Sylwestrowi Wardędze, twierdząc, że ten nie był tak wyszczekany po rozprawie, a Druid informuje o nagraniu dyktafonem. Kanał Zero szykuje kolejny materiał o Jacku Murańskim, tym razem zaangażowani są w to różni influencerzy. Telewizja Republika zaprezentowała na swojej antenie moment, kiedy to Nitro zadaje pytanie premierowi Donaldowi Tuskowi. FitLoversi, czyli para influencerów, sugeruje rozstanie w złej atmosferze, a odbiorcy zadają pytanie, czy jednak na pewno. Kanał Zero przygotowuje materiał na temat Jacka Murańskiego i wiemy, którzy influencerzy się w nim pojawią. Medialna burza powstała po przedwczorajszym cytowaniu i powoływaniu się na słowa Jacka Murańskiego przez premiera Donalda Tuska oraz występie Freak Fightera na antenie TVP zdecydowanie się nie zatrzymuje i wygląda również na to, że na kanale Zero wątek Jacka Murańskiego nie zakończy się na jednym filmie autorstwa Marii Stepan.
Więc tak, to nie jest ani kontrowersyjny celebryta, ani tym bardziej charyzmatyczny showman. To mitoman, przestępca, notoryczny kłamca.
Nie zakończy się również na drugim filmie, w którym Robert Mazurek nie szczędził słów tej sytuacji.
Na człowieka znanego w przestrzeni publicznej właśnie z tego, że jest, ja nie wiem, największym kłamcą w Polsce, by powiedzieć, a nie, teraz to on właśnie powiedział prawdę. No kto ci uwierzy?
Ponieważ nadchodzi hat-trick kanału Zero dotyczący Jacka Murańskiego i tym razem z udziałem innych influencerów. No i wczoraj pokazywałem wam aktywność Natana Marconia, który zdecydowanie dążył do otrzymania możliwości wypowiedzenia się w tradycyjnej telewizji. Co ciekawsze, Natan opublikował wczoraj również komentarz pod twitterowym wpisem Karola Nawrockiego o treści: Panie Karolu, chcę panu pomóc, proszę o kontakt na Instagramie, warto. Żeby następnie oznaczyć Tomasza Sakiewicza z telewizji Republika z informacją: bardzo chcę pomóc, mam dużo rzetelnych informacji na temat pana Jacka i pewnych kandydatów, z którymi Jacek jest w zmowie. Wygląda na to, że apele Krakena najwyraźniej zostały wysłuchane, ponieważ wczoraj poinformował swoich odbiorców o tym, że otrzymał możliwość wypowiedzenia się w, tutaj cytując, największym programie informacyjnym.
Chciałem Was poinformować, że wystąpiłem dzisiaj, tylko nie na żywo, tylko w formie nagrania na kamerce i odpowiadaniu na pytania. W jednym, moim zdaniem, na dzień dzisiejszy, w sumie nie w jednym, tylko w największym programie informacyjnym. Do zobaczenia może jutro.
No i teraz mamy kilka opcji. Albo Natan otrzymał możliwość występu w telewizji, albo jednak mówił o kanale Zero, albo jedno i drugie, ponieważ udział Natana w materiale na kanale Krzysztofa Stanowskiego został potwierdzony przez Sylwestra Wardęgę.
Na żywo, tylko w formie.
A na kanale Zero. Ja też się wypowiedziałem, tam też będzie Tańcula i Ekiert chyba. Natomiast bardzo się zastanawiałem, gadałem dzisiaj ze Stanowskim, no że to jest no dosyć dziwne zestawienie osób, no bo Ekiert ma obsesję na punkcie Murana, Tańcula to jest znany z siedzenia na kanapie i gadania głupot z szalonym reporterem. No ale z racji tego, że często oglądamy tutaj transmisję, nawet live'y kanału Zero, no to będzie fair, jak poświęcę się, nie? <laughs>
No i tutaj może pojawić się pytanie, jakie powiązania mają te wszystkie osoby z Jackiem Murańskim, oprócz nazwijmy to przecinania się w ramach jednej branży. Arek Tańcula w przeszłości mierzył się nie tylko w klatce freakfightowej z Jackiem, ale również na sali sądowej, gdzie jak poinformował w jednym z twitterowych wpisów, posiada bilans 3-0 i tutaj cytując, ze mną na przykład 3 razy przegrał w sądzie, przegrał też z bratem. Łukasz Ekiert ma oczywiście też sprawy sądowe z Jackiem Murańskim, od lat walczą ze sobą medialnie, a 3 z 5 najczęściej oglądanych filmów na kanale Antyfakty dotyczą właśnie Jacka Murańskiego. Sylwester Wardęga spraw sądowych z Jackiem Murańskim prawdopodobnie nie posiada w swojej licznej kolekcji, natomiast ich drogi przecięły się kilka lat temu w ramach Federacji Fame, gdzie wygłosił on swoje ultimatum w wyniku, jak to określił, pojawiających się pomówień ze strony Jacka Murańskiego, po którym Jacka Fame już nie było.
Uważam, że takie osoby jak Jacek Murański są potrzebne freak fightom. Są potrzebne, Jacek, ludzie lubią dymy. Ja to rozumiem, ja to mówiłem i dalej tak uważam. Natomiast ja już nie chcę brać w tym udziału, jeśli ty będziesz brał w tym udział. I dla federacja też niech podejmie decyzję, czy na łamach jej, czy federacja chce dawać głos takim ludziom jak Jacek, którzy wszyscy pomawiają. I jeżeli federacja już nie przedłuży kontraktu z Jackiem i nie będzie dostawał innych walk, ja rozmawiałem z Nitrozyniakiem, zrobimy w 2023 u was walkę. To jest wasza decyzja, czy chcecie Jacka, czy chcecie nas. Natomiast jeśli Jacek zostanie, ja kończę kontrakt.
Natomiast Natan Marcon jest najświeższym rywalem Jacka Murańskiego oraz osobą, która podnosiła dużo zarzutów w jego stronę w czasie ostatnich programów przed galą Prime. I co istotne, z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy obstawić, że z żadnym z tych panów Jacek się nie zgadza i ma kompletnie inne zdanie. Pojawił się mały konflikt pomiędzy Sylwestrem Wardęgą a Łukaszem Ekiertem, a w tle nagranie z dyktafonu. W tym przypadku nie muszę was jakoś bardzo wprowadzać w całą sytuację. Po prostu, jak słyszeliście wcześniej, Druid miał dylemat, czy zgodzić się na udział w materiale publikowanym na kanale Zero z uwagi na wspomniane zaproszone oprócz niego osoby. Największy nacisk położył jednak na Łukasza Ekierta, do którego chyba nie ma zbyt dużej sympatii, co mogliśmy odczuć na przykład w momencie uzasadnienia, dlaczego nie udzielił mu wywiadu po wyjściu z przegranej sprawy z Marcinem Dubielem. Wtedy Sylwester przekazał, że nie chodziło o sam wywiad, ale po prostu nie miał ochoty rozmawiać z Łukaszem Ekiertem.
No niestety, ale będę z Ekiertem w jednym materiale.
No i takie nastawienie i ponowne wskazanie na postać autora kanału Antyfakty spowodowała jego zdecydowaną i dość obszerną relację na Instagramie. W odpowiedzi możemy przeczytać: Wardęga, szkoda, że jak pytałem cię kilkukrotnie w sądzie o pewne tematy, to nie byłeś taki wyszczekany jak teraz przed ekranem komputera. Mówiłem ci wtedy, że nie zniżę się do twojego poziomu i nie będę cię obrażał, a ty znów ujadasz jak jamnik. Po co? Po drugie, obsesję to ty masz na punkcie chociażby Wojtka Goli Wersow, których wyśmiewasz na praktycznie każdym swoim live, co już dawno zrobiło się żałosne. Po trzecie, co do mojej i twojej obecności w pewnym materiale, to jednak uważam, że mam dużo więcej do powiedzenia, biorąc pod uwagę fakt, że wyprodukowałem kilka filmów pokazujących, kim jest Murański, przedstawiając na to dowody i znajdując ludzi mogących się rzeczowo wypowiedzieć. Mam jednak większą wiedzę niż ty, osoba, która prowadziła programy z Jackiem, które dają mu największą rozpoznawalność. Widzowie Sylwestra dali mu szybko znać o tym, że Łukasz Ekiert opublikował właśnie taką wiadomość skierowaną w jego stronę, a drugi stwierdził, że jego dylemat odnośnie tego występu w kanale Zero może być naprawdę spory.
Ekierta, no pewnie pieprzy, że o, nagrał w kanale Zero. Kurde, nie wiem, ja jeszcze może pogadam ze Stanowskim. Natomiast wydaje mi się, okej, ja wiem, że Jak się zestawię z Ekiertem w jednym materiale, to jest to dla mnie no lipa. Natomiast no ja uznałem po prostu, że no dużo oglądam materiałów kanału Zero. Jak mają live'y, to często sobie tutaj oglądamy. Więc wydaje mi się fair dla nich, że tam wystąpię, nie? W tym materiale. Po prostu nawet jeżeli trzeba będzie być na jednym materiale z Ekiertem czy z talerzykiem.
I jak to bywa w takich przypadkach, czat mocno sugerował Sylwestrowi skonfrontowanie się z dokładnymi zarzutami kierowanymi w jego stronę przez Łukasza Ekierta, a ten finalnie stwierdził, że zobaczy, bo jeśli za dużo mówi Ekiert i za dużo komentuje, to tu cytując, wypada z tego, co mogło oznaczać udział w jednym materiale.
Dobra, zobaczę tego Ekierta, bo jak coś tam pierdoli za dużo i się za bardzo podnieca, to wypadam z tego.
Sylwester odniósł się jednak tylko do pierwszej części wpisu, informując, że stwierdzenie o wyszczekaniu tylko przed ekranem komputera, a braku takiego zachowania w momencie ich spotkania w sądzie jest po prostu nieprawdziwe.
Coś tu do mnie. Wardęga, szkoda, że jak pytałem cię kilkukrotnie w sądzie o pewne tematy, to nie byłeś taki wyszczekany jak teraz przed ekranem komputera. Przecież ja jak wychodziłem, to miałem włączony dyktafon. Mam nagraną z tobą rozmowę. Jakoś byłem wyszczekany. Powiedziałem ci, co o tobie myślę i poszedłem do auta. Co ty myślisz, że co? No, ty też masz to nagrane. Czemu tego nie udostępniłeś?
Po czym dodał tutaj cytując, dobra to chora osoba, nie ma co czytać, a następnie stwierdził, że istnieje szansa, iż Łukasz Ekiert nie ma tego nagranego, ponieważ całość odbyła się w odległości od kamery w trakcie wychodzenia z budynku i zasięg mikrofonu mógł być niewystarczający. Co istotne, kilka godzin po tej medialnej wymianie zdań Łukasz Ekiert nie udostępnił nagrania, Sylwester Wardęga również nie zdecydował się go pokazać oraz nie dostaliśmy na Instagramie Łukasza żadnej kontry. Oczywiście w przypadku druida wyciągnięcie nagrania z dyktafonu właśnie z tego dnia, nagle w czasie transmisji, byłoby ciężkie do zrealizowania. Natomiast w przypadku Łukasza Ekierta wyczekiwanie może być spowodowane publikacją takiego nagrania na YouTube, jeśli je posiada, co jest zdecydowanie bardziej optymalne zasięgowo, jak i finansowo. Zobaczymy jednak, czy będzie nam dane usłyszeć tamtą wymianę zdań w budynku sądu. Zostaniemy jeszcze na chwilę w temacie influencerów i polityki, ponieważ Nitro pojawił się w telewizji Republika. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli stawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Jeśli większość z nas miałaby obstawiać, to zapewne skłanialibyśmy się przedwczoraj ku temu, że telewizja Republika skontaktuje się z jakimś internetowym twórcą w sprawie Jacka Murańskiego. I okazuje się jednak, że nie zaprosili, a udostępnili shota Nitro, w którym zadaje pytanie Donaldowi Tuskowi.
Uwaga, proszę Państwa, jeżeli ktoś jest wrażliwy, zachęcamy do zakrycia uszo-oczu i kawka. A jeżeli ktoś chce poznać jednak to osobne uniwersum, zobacz.
Świat, w który wprowadził nas Donald Tusk, żeby było.
<laughs>
<laughs> Trochę nosił. Teraz wszyscy patrzą, kto to jest ten człowiek.
Proszę Państwa.
No.
Zdecydowanie nietypowa zapowiedź fragmentu transmisji Nitra, natomiast można powiedzieć, że treść wypowiedzi jest łagodna, stonowana i spokojna, przynajmniej jak na internetowe standardy i nadaje się nawet dla wrażliwych.
I teraz tak, pytam cię, Donaldzie, jak człowiek człowieka. W którym momencie ty 4 miesiące temu wychodzisz i będziesz i mówiłeś, że trzeba walczyć z patologią freak fightową, a teraz pod wybory tak ciepło się wypowiadasz o osobie, która największą patologię, największe zbezeceństwa i największe skandale i największą dehumanizację wprowadziła do tego środowiska. Matko Boska.
Nitro zareagował na swoje pojawienie się w telewizji słowami, jednak jak powiem, to powiem, a na swojej transmisji informował, że przed nami jeszcze jego kilka wywiadów. Pamiętajmy jednak, że może to być żart sytuacyjny i typowo na streamie, chociaż również tutaj istnieje podstawa, a tak naprawdę to sprawa sądowa, którą posiada z Jackiem Murańskim i ewentualnie mogłaby ona być poruszana. Zmieńmy trochę temat. W związku Fitloversów jest jakiś kryzys, a niektórzy mają podejrzenia, że go nie ma, tylko to jest działanie pod atencję. Zacznijmy może od lekkiego wprowadzenia, ponieważ akurat na temat Fitloversów chyba nie było jeszcze newsów. Sytuacja może być spowodowana raczej ich instagramową i spokojną twórczością oraz brakiem działania na YouTubie, gdzie kiedyś osiągali naprawdę dobre wyniki. Od przedwczoraj na wspólny profil Fitlovers Pamela Stefanowicz wrzuciła kilka relacji. Pierwszą informującą, zachody słońca w pojedynkę to nie to samo. Drugą, żałuję, że ci nie uwierzyłam i zawiodłam. Trzecią, wraz ze zdjęciem ślubnym i pytaniem, czy to coś dla ciebie znaczy? I czwartą o treści, myślałam, że chroni nas, mówiłam to, co myślałam, nie wiedziałam, że aż tak cię to zaboli, żeby od razu iść do sądu. I teraz powoli. Na profilu Pameli 3 dni temu Mateusz opublikował komentarz o treści ha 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 ha, a jak miałem dresy, to moje zabierałaś i mówiłaś, że to twoje. Nawiązanie prawdopodobnie do żartobliwego nagrania, że odkładając gumkę do włosów ciężko ją potem znaleźć. Sam komentarz nie jest raczej atakujący Pamelę. No i teraz pojawia się pytanie, czy w ciągu powiedzmy 48 godzin, a może nawet mniej, pokłóci się tak, że od razu Mateusz poszedł do sądu. No i być może tak, a być może to była bardziej zapowiedź, którą Mateusz przekazał Pameli, a być może jest to jakiś pomysł na zdobycie zasięgów. Z drugiej strony specjalnie takie działanie mogło być zaskakujące w przypadku tak doświadczonych influencerów, ponieważ Pamela ma 34 lata, a Mateusz 33 i od wielu lat działają w internecie. Nie zakończyło się jednak na relacjach publikowanych przez Pamelę, ponieważ Mateusz zabrał głos.
Wow. Mam wrażenie, że to poszło trochę za daleko. Pamela, nie ciągnij tego publicznie. To naprawdę powinno zostać między nami. Nie wiem, dlaczego angażujesz naszych fanów, widzów do tego, żeby w nasze życie prywatne. Jeśli już naprawdę chcesz to robić, to powiem ci jedno. Po prostu czasami wystarczy powiedzieć przepraszam, cofam, zanim sprawisz drugiej osobie przykrość.
Jutro się widzimy. Hej.
Zobaczymy więc, jak sprawy dalej się potoczą, natomiast wątpliwości wielu osób budzi czas, którego nie było zbyt dużo pomiędzy pozytywną aktywnością na ich profilach, a nagle nagłaśnianiem sprawy i jeszcze informacją o sądzie. A jeszcze jedna ciekawa sprawa. Michał Pol postanowił zapytać AI twitterowe, co takiego zrobiła Pamela z FitLovers, a na odpowiedź innego użytkownika portalu o imieniu Krzysztof, a kim jest kur Pamela z FitLovers, dziennikarz z kanału sportowego stwierdził, sam chciałbym to wiedzieć, Krzysztof. Ponownie głośno o starciach kibiców, tym razem Wrocław i kibice Chelsea Londyn i Realu Betis. Taki szybki news na koniec. Dzisiaj wieczorem we Wrocławiu odbędzie się finał Ligi Konferencji, w którym zmierzy się Chelsea z Betisem. I okazuje się, że już od wczoraj atmosfera jest gorąca, ponieważ w sieci pojawiły się nagrania przedstawiające interwencję policji. W dużym skrócie latały meble ogrodowe, butelki, a wcześniej, jak informuje portal The Poland News, miały być odpalone na wrocławskim rynku race. No i pomimo tego, że pojawiło się w sieci dużo pozytywnych obrazków stworzenia atmosfery przed meczem, to jednak te negatywne w postaci właśnie starcia kiboli zdecydowanie zdobyły największy zasięg. Na dzisiaj to tyle, wielkie dzięki za oglądanie. W tym miejscu śla się miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam, widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.